Liverpool to Portsmouth, yeah, that chorus got the crowd screaming.
Donate.
Dobry wieczór, Agata Zduńska, tak, czy mogę pomóc?
Dzień dobry, proszę pani, ja bym chciała pojechać na wczasy. Pani kochana, ja, ja, ja dzwonię, wie pani, bo ja bym chciała, żeby pani coś zaproponowała.
W jakim terminie chciałabym... W jakim terminie miał być wyjazd?
I obojętnie, pani kochana, ja mam ciągle wolną, wolny czas.
Czy jeżeli chodzi o... Halo?
Halo?
W jakim terminie chciałaby pani wyjechać?
Ja bym chciała, proszę pani, obojętnie. Naprawdę, to, to nie gra roli, ja bym chciała tak na tydzień, wie pani, na wczasy pojechać, odpocząć, bo ja się pokłóciłam z mężem i, i bym chciała odpocząć, bo mnie zdenerwował cholera jedna.
No, znaczy, jeżeli chodzi jakby o oferty, to bym musiała tutaj jakby konkretnie wiedzieć, jaki to ma być kierunek, opcja wyżywienia, dla ilu osób, miasto wylotu.
Yy, powiem pani, że mnie, mnie interesuje, wie pani, zabawa, mnie interesują imprezy. Ja, wie pani, bym chciała dużo facetów wokół siebie, masażystów, coś takiego.
Czyli od kiedy możemy tutaj sprawdzać oferty wyjazdu?
Obojętnie, może być, proszę pani, nawet od pojutrze. Mnie interesuje, mnie interesuje impreza, wie pani, dużo facetów, mnie takie rzeczy.
Dla ilu osób oferta?
Cena też nie gra roli, bo to idzie z pieniążków męża.
Dla ilu osób oferta?
Jedna.
Z jakiego miasta miał być wylot?
Proszę pani, no ja mieszkam aktualnie w Karlin.
Gdzie pani mieszka?
Karlin. To jest dwadzieścia
To takie...
trzy kilometry od Gdańska.
Czy jest z Gdańska najlepiej, tak?
No,
Czy jakieś inne lotnisko?
obojętnie, ja mogę dojechać pociągiem, proszę pani. Ja chcę po prostu pojechać i się dobrze bawić. A wie pani, bo może to być impreza i zabawa, ale, ale ja lubię też na przykład taką, wie pani, dzicz. Ja mogę pojechać do dżungli jakiejś, jakieś, wie pani, pustynie, takie rzeczy ja też lubię.
Egipt.
Znaczy to w takim razie to ma być wypoczynek czy zwiedzanie?
No właśnie nie, nie zwiedzanie, ale no taki, wie pani, no impreza w takiej dżungli na przykład mi się, wie pani, marzy. I jakieś, nie wiem, Karaiby może, ja nie wiem, dużo drzew, zieleni wokół, dużo mężczyzn wokół mnie.
No w dżungli raczej ciężko będzie o mężczyzn.
No to nie, no to nie. No to może jednak te imprezy.
Mm, Mogłabym pani zaproponować wyjazd do Egiptu na przykład, do Hurgady. Jeżeli w najbliższym terminie z wylotem od dwudziestego kwietnia.
O, ku, o kurza stopa Egipt. A tam nie, nie ma tych takich wariatów z, z broniami, karabinami.
Nie.
Ja to się boję, wie pani, tych kurde, tych wariatów najbardziej. Ja nie chcę, bo tam są te, te wariaty z broniami. Z karabinami oni, oni, wie pani, straszą ludzi. Ja się boję tego, nie, to gdzie indziej, Egipt nie.
Hmm.
O, Egipt, oni, oni chodzą w tych chustach, ja się boję.
To mamy Hiszpanię. Na przykład.
Ja się boję tych wariatów. I Hiszpania, no to już wie pani, no powiem pani, że chyba fajnie. Chyba fajnie, tam dużo imprez.
Znaczy, no na pewno tutaj, jeżeli chodzi o, o ofertę na wypoczynek z życiem nocnym, to na pewno.
A, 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 a gdzie, gdzie to jest? W Hiszpanii.
Na przykład Wyspy Kanaryjskie, oferta Fuerteventura, hotel Costa Caleta, termin od dwudziestego kwietnia.
To niezła, to niezła kareta. Nie, ja to nie rozumiem, co pani mówi, jakieś karety, śrety, nie, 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 nie. I bo proszę pani, Wyspy Kanaryjskie tam byłam, bo ty, jak ona miała? Mariola. Ja tam bym nie chciała, bo, bo ona mówiła, że to jej się nie podoba. Gdzie indziej, ale no, no,
To gdzie pani by chciała? Bo tak możemy cały czas szukać, gdzie pani by chciała. To proszę konkretną jakby kierunek.
no Hiszpania, ale nie wyspy. Wyspy nie. Hiszpania, ale coś innego. Mariola mówi, że tam nie.
To mamy Hiszpanię kontynent, Costa Brava, czyli niedaleko tutaj Lloret de Mar, jednej z takich bardziej imprezowych miejscowości, na przykład wylot od dwudziestego trzeciego.
No, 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 ja bym chciała, wie pani, impreza, impreza, dużo facetów, alkohol, drinki, dziewczyny, wszystko. Takie coś ja bym pojechała. Ile to kasiory, pani powie?
No to jak najbardziej Costa Brava.
Ile kasiory, ile kasiory? Costa Brava?
Yy, trzy tysiące dwa złote. Z wylotem z Gdańska od dwudziestego trzeciego kwietnia do pierwszego maja.
Trzy tysiące, trzy tysiące, trzy tysiące.
Mhm.
Dobra, no to za trzy tysiące.
Pojadę. Na ile czasu?
To jest tydzień czasu. Od dwudziestego trzeciego kwietnia do pierwszego maja.
Full, full service.
Tutaj mamy e, full board, czyli trzy posiłki, e, śniadanie, obiad i kolację.
A to nie, pani. Pani, trzy posiłki to ja nosem wciągnę. To muszą być pięć posiłków. Halo?
<laughs>
Halo? Proszę pani. Goda pani ze mną, czy pani nie goda? Halo?
Rozłączyła. Dobra, wariaty.